W zadaniach tutaj mamy zbiór niemierzalny. I skonstruujemy sobie tutaj zbiór niemierzalny. Ta konstrukcja tutaj odbywa się w zadaniu 10, 11, 12 i 13 i zrobimy sobie te 13, te 4 zadania. Przypuśćmy, że miara mi określona na sigma ciele f podzbiorów liczb rzeczywistych ma dwie naturalne własności. Jest przesuwalna i miara przedziału jest równa jego długości. Czyli to jest bardzo naturalne przyjęcie miary, tak zwana miara Lebesgue'a. Okazuje się, że istnieje wtedy podzbiór, któremu nie da się sensownie przypisać miary, tak zwany zbiór niemierzalny. I my sobie ten zbiór U, nazwijmy go U, skonstruujemy. Dowód będzie przebiegał nie wprost. Przypuśćmy, że zbiór U ma jakąś miarę, ale na razie zadanie dziesiąte. Relacja fala jest zdefiniowana w następny sposób. Udowodnić, że jest zwrotna, symetryczna i przechodnia. No to to będzie proste. Dobra, lecimy tak, przybliżymy. To było zadanie dziesiąte i relacja fala. Może jeszcze zbliżę, ok. X jest w relacji z Y wtedy i tylko wtedy, gdy x minus y to liczba wymierna. I ta relacja jest zwrotna, bo x minus x jest 0 i to jest liczba wymierna. Jest symetryczna, bo x minus y, jeśli to jest liczbą wymierną, z tego wynika, że liczba minus x odjąć y też jest liczbą wymierną, czyli y minus x jest liczbą wymierną. No i jeśli takie liczby jak x minus y jest wymierne i y minus z jest wymierne, to liczba x minus z, która jest sumą dwóch liczb wymiernych, jest liczbą wymierną. Czyli ta relacja jest relacją równoważności i dzieli nam zbiór liczb wymiernych na klasę abstrakcji. Zadanie dziesiąte jest zrobione. Ta relacja dzieli nam zbiór liczb wymiernych na klasę abstrakcji. Moment, jeszcze podniesiemy tak, o, żebyście widzieli. Ok. No tak, w takim razie relacja dzieli zbiór liczb rzeczywistych, wymiernych. A nie, rzeczywistych, bo x i y są liczbami rzeczywistymi. Także ta relacja dzieli zbiór liczb rzeczywistych na klasę abstrakcji, to racja. Bo x i y to są liczby rzeczywiste, bo w przeciwnym wypadku byłoby to bez sensu.
No i te dwie liczby rzeczywiste są ze sobą w relacji, jeśli ich różnica jest liczbą wymierną. Niech U będzie takim podzbiorem odcinka 0,1, do którego należy dokładnie jeden element z każdej klasy abstrakcji. Czyli tu mamy przemycony aksjomat wyboru. Istnienie zbioru U wynika z aksjomatu wyboru właśnie. Tak, to z aksjomatu wyboru wynika, że da się skonstruować taki zbiór U. Czyli na odcinku 0,1 bierzemy po jednym elemencie z każdej klasy abstrakcji. Dokładnie po jednym elemencie z każdej klasy abstrakcji. I to jest zbiór U. 11. zadanie. Udowodnić, że U, W wymierne, to one są rozłączne, te zbiory. No to to też będzie chyba proste. 11. U, W niech będą wymierne i U różne od W, to wtedy duże U dodać U, przekrój duże U dodać W jest pustym zbiorem. No okej. Przypuśćmy nie wprost, że jest jakiś x, który należy do tego zbioru. To znaczy x należy i tutaj, i tutaj. X należy do U dodać U i x należy do U dodać W. To znaczy x jest w postaci U0 dodać U i x jest w postaci jednocześnie jakiś U1 dodać W, gdzie U i W są liczbami wymiernymi i U0, U1 należą do przedziału 0, 1 i U0 i U1 należą do pewnych klas abstrakcji. Może do jednej i tej samej. Są reprezentantami pewnych klas abstrakcji, być może jednej i tej samej. I właśnie tutaj na przypadki sobie rozbijemy. Jeśli U0 i U1 należą do tej samej klasy abstrakcji, czyli są ze sobą w relacji, to co? To mamy to U0 dodać U to jest x, z drugiej strony x to jest U1 dodać W, czyli U0 odjąć U1 to jest W odjąć U i to jest liczbą wymierną.
Aha, jak należą do tej samej klasy abstrakcji, to są tymi samymi elementami, bo zbiór U był tak skonstruowany, że on zawierał po jednym, dokładnie jednym elemencie z każdej klasy abstrakcji. Czyli jeśli one są w tej samej klasie abstrakcji, no to U0 musi być równe U1. No i wtedy stąd mamy, że W odjąć U musi być 0, czyli W równa się U, co jest w sprzeczności z tym tutaj. Czyli sprzeczność, sprzeczność, sprzeczność. 2. Jeśli U0 i U1 są w różnych klasach abstrakcji, no to właśnie ta równość nam się przyda. U0 odjąć U1 to jest W odjąć U i one, to jest liczba wymierna i U0 odjąć U1 były w różnych klasach abstrakcji. U0 i U1, oba te elementy w różnych klasach abstrakcji, ale to jest W odjąć U. Co to oznacza? Drugi przypadek, że U0 i U1 są w różnych klasach abstrakcji, ale W odjąć U jest liczbą wymierną, czyli U0 odjąć U1 jest liczbą wymierną, to oznacza, że U0 jest w relacji z U1, czyli sprzeczność, bo założyliśmy, że U0 i U1 są w różnych klasach abstrakcji, a tutaj doszliśmy do wniosku, że zgodnie z definicją naszej relacji one są w jednej tej samej, czyli też sprzeczność. Czyli mamy, że te zbiorki są zbiorem pustym, czyli 11. zadanie zrobione. 12. Niech ciąg WI zawiera wszystkie liczby wymierne z odcinka minus 1, 1. Czyli numerujemy po kolei wszystkie liczby wymierne z odcinka minus 1, 1. W1, W2, W3 i tak dalej. I udowodnić, że to zawiera się w tym. OK. To zawiera się w tym. No dobra. WI to jest 12. zadanie. WI taki ciąg od i równego 1 do nieskończoności to liczby wymierne z przedziału minus 1, 1. Liczby wymierne, wszystkie liczby wymierne z odcinka minus 1, 1. Udowodnić, że ten przedział 0, 1 jest podzbiorem sumy Dobra. Czyli niech x będzie w tym przedziale. Wówczas x należy do jakiejś klasy abstrakcji. No, jak napiszę tak, to to jest oczywistość, bo x jest w klasie abstrakcji, gdzie on jest sam reprezentantem tej klasy. Zbiór U z definicji to jest taki, który zawiera dokładnie jeden element z każdej klasy abstrakcji, czyli jest jakieś U0 należące do tej klasy abstrakcji i to U0 należy do U. Jest jakieś U0 w U, które należy do tej klasy abstrakcji. Czyli x jest w relacji z U0. To znaczy x minus U0 to jest jakaś liczba wymierna. Jest liczbą wymierną. Przy czym x należał do 0, 1, u należał do 0, 1, to ich różnica należy x odjąć u0 należy do minus 1, 1, 2, do minus 1, 2, może tak należeć. Bo różnica może być 1 odjąć 0, nie, bo tu nie ma ujemnych. Różnica najmniejsza może być jaka 0 odjąć 1 minus 1 i 1 odjąć 0 to jest największa, czyli minus 1, 1. Czyli istnieje, czyli to jest jakaś liczba, czyli istnieje indeks i, że x odjąć u0 to jest jakieś WI, bo WI to były wszystkie liczby wymierne z przedziału minus 1, 1 dla pewnego i. Ok. Czyli x jest w postaci u0 plus wi, czyli należy do zbioru u plus wi. A to się zawiera w sumie u plus wi. Może tutaj i0 damy, żeby to odróżnić od tego indeksu. Od tego. Dobra, mamy tu zawieranie. I teraz przypuśćmy nie wprost. Przypuśćmy nie wprost, że miara zbioru U to jest jakaś liczba c dodatnia. No 0 być nie może. 0 być nie może właśnie z tego względu, że miara odcinka 0, 1 to jest 1. Z tej nierówności mamy tą nierówność, z tego zawierania mamy tą nierówność. To jest 1. To jest z przeliczalnej addytywności miary suma miar, a to jest z definicji miary mi, która jest przesuwalna, suma miary U. I to miałoby być suma liczb C od i równego 1 do nieskończoności. Czyli miałoby być większe od 1, czyli C nie może być 0. C nie może być 0, bo to jest suma po C jest większa, równa od 1. Czyli jak C jest jakąś liczbą dodatnią, no to wtedy miara zbioru U jeszcze tu brakuje jednej nierówności w tych zadaniach tutaj. Ja bym jeszcze udowodnił, z góry ograniczył to i tak to powinno się zrobić, że to jeszcze chciałbym ograniczyć z góry. Zrobimy to w ten sposób. Ten zbiór jeszcze ograniczymy zbiór równy 1 U dodać WI zawiera się w minus 1 i 2. I to jest proste do pokazania, bo jeśli x jest w postaci, należy do tego zbioru po prawej stronie, czyli x jest w postaci U0 plus WI, gdzie U0 jest reprezentantem pewnej klasy abstrakcji, a WI jest liczbą wymierną i U0 należy od 0 do 1, a WI, ta liczba wymierna, należy od minus 1 do 1, no to ta suma, ten x musi być, łatwo można go ograniczyć, to maksymalnie może mieć 1 i to maksymalnie 1, czyli to maksymalnie 2, a to maksymalnie 0, a to maksymalnie, to minimalnie 0 i to minimalnie minus 1, czyli to minus 1. Czyli x są z takiego przedziału, więc to należy też tutaj, ten x, który należał tu, należy też tu. No i miara tego to jest 3. Miara tego to jest 3, czyli mamy jeszcze taką nierówność, że miara tej sumy po U plus WI jest mniejsza równa niż 3, a to było szereg od i równego 1 c mniejsze równe niż 3, co jest sprzeczne, bo gdyby c jest większe, c jest dodatnie, to to jest nieskończoność. Czyli nie można przypisać miary temu zbiorowi żadnej. Nie może być to 0, nie może być to żadna